Na początku października zrobiłem taki film, w którym opowiadałem, dlaczego operacja w CSGO może pojawić się w 2019 roku. No i mamy listopad i tadam! Mamy operację, nazywa się ona bardzo trudna jest ta nazwa, ponieważ jest dwuczłonowa. Mniejsza o to, nazywa się Operation Shattered Web, dosyć ciekawa. Ale skupmy się na tym, co się w niej znajduje, bo jest to zdecydowanie największa operacja, jaka kiedykolwiek pojawiła się w CSGO i która przeszła moje najśmielniejsze oczekiwania. Trochę rzeczy się tam pojawiło, które przewidywałem w tym filmie, ale tyle się pojawiło innych, o których nie mieliśmy pojęcia, że głowa mała. Spójrzmy najpierw, zacznijmy, co tutaj się dzieje, bo mamy 10 misji, które będziemy otrzymywać każdego tygodnia. Każdego tygodnia dostaniemy 10 misji, tych tygodni jest, uwaga, 16. Każdy już jest nazwany po kolei, ale tych misji jeszcze nie wiem, jakie będą. Pierwszy tydzień to misje z bliska osobiście. Mamy 10 misji do wykonania, każda o ustalonym stopniu trudności. Za jedną gwiazdkę, dwie gwiazdki lub trzy gwiazdki. Czyli można uznać, że jedna gwiazdka to jest po prostu jeden level, który będziemy zdobywać. Po co te levele będziemy zdobywać? Przejdziemy do tego za chwilę. Ale jest tutaj mały haczyk. Te misje są trudne. To muszę przyznać od razu, że te misje nie są najprostsze, ale chodzi o to. W jednym tygodniu, czyli z tego całego jednego tygodnia, których jest w sumie 16 i prawdopodobnie tyle będzie trwała operacja, z każdego tygodnia tylko 10 gwiazdek możemy zdobyć, mimo iż teoretycznie tych misji, tych gwiazdek powinno być więcej, bo niektóre są za dwie gwiazdki, niektóre za trzy, niektóre za jeden, ale tych misji jest w sumie 10, więc tych gwiazdek na pewno jest więcej, bo niektóre są misje za 3, tak rozumiemy się. Natomiast w ciągu jednego tygodnia możemy zdobyć ich maksymalnie 10, ponieważ no tak sobie wymyślili i już. Natomiast za to, że kiedy już zdobędziemy te 10, to te misje nam nie znikną, natomiast będziemy mogli je zrobić. Natomiast będziemy za nie otrzymywać bonus do punktów doświadczenia oraz też te misje są potrzebne po to, żeby upgrade'ować swoją monetę. Żeby upgrade'ować swoją monetę z operacji. Tutaj mi przyszedł jakiś komentarz na YouTubie, nieważne, dzieje się dzisiaj, bo operacja jest niesamowita. Mamy różne misje, misje solo również, misje w duecie, chyba duecie, nie wiem, czy można grać w składach, ale są na przykład, powróciły misje Guardian, które bardzo fajnie, że wróciły i mamy jedną w tygodniu, troszkę mało. Może w przyszłych tygodniach będzie nieco więcej, ale na razie jest jak jest, więc zaczynamy tak. Zabij 15 wrogów na Vertigo, to jest mapa Guardian i jest też misje kooperacyjne wróciły z operacji Wildfire, troszkę zmienione, bo pierwsza misja kooperacyjna, uwaga, jest na nocnej mapie Sirocco, czyli mapie z Blacksite. Ta mapa jest oczywiście bardzo zmieniona względem tego, co się dzieje w Danger Zone, w trybie Battle Royale.
Więc no widać, że Valve się postarało, bo ta mapa jest naprawdę, naprawdę fajna, ta misja jest mega ciekawa, ale to nie będę wam spoilerował, zresztą możecie to już zobaczyć na dole w opisie, bo już to graliśmy z Kubą, więc możecie sobie zobaczyć. Jestem podekscytowany tym, bo to jest niesamowity update, ja na tą operację czekałem długo, ja jestem fanem operacji, więc no, jestem ogólnie fanem wprowadzania turbo nowości do gry. Cieszę się, że Valve popracował, bo naprawdę to nie jest byle co. Operacja Hydra była słabą operacją, nie było misji koopowych, takich jak w Wildfire, były same misje Guardian bez misji solo, to była słaba operacja, tutaj mamy zupełnie co innego. Widać, że było popracowane. Zbiorł się z czasem też z ogłoszeniem Half-Life VR. Mówię dzisiaj szybko, bo chcę szybko, nie chcę przedłużać filmu, a to będzie długi film. Z Half-Life VR, więc on będzie na goglach steamowskich. I to jest ważna informacja, żeby przypadkiem ludzie na nich nie krzyczeli, dodali do turbo operację, że jest, że Valve pracuje. Bardzo dobrze. Mamy też misję w Danger Zone, mamy misję w trybach turniejowych, w trybach deathmatch, w trybach uproszczonych, uproszczony, skrzydłowy, no dzieje się mnóstwo. Jedyne co mam mankament do tej operacji, to niestety to, że mało dodanych map. Uwaga, turniejowe mamy takie same, wypadło nam Seaside oraz Zoo, co wspominałem na fanpage'u od niedawna, że one wypadną w ciągu najbliższej aktualizacji i tak się stało. Na fanpage wejdźcie też, jest w opisie, na Twitter, bla bla bla. Dodano jedną nową mapę do trybów turniejowych, niestety tylko jedną. Jest to mapa Studio. Ona zasługuje, aczkolwiek nie jestem jej wielkim fanem na pewno, ale ma swoje grono fanów, ja za bardzo nie przepadam. Pograliśmy dzisiaj i dziękuję. Bridge według mnie o wiele lepsza mapa i ona nadal została, co ciekawe. Niestety spodziewałem się, że do skrzydłowego dojdą kilka map, bo społeczność naprawdę ciężko pracuje nad tymi mapami, sporo jest do Wingmana. Fajnych map, natomiast tutaj nie dostaliśmy nic, cały czas map pool taki jaki był. No i proszę Państwa, co chciałem Państwu powiedzieć. Dodano nową mapę do strefy zagrożenia, to jest mapa Jungle, którą już wspominałem w filmie o operacji 2019, o zapowiedzi. No, to jest najlepsza mapa, jaką zrobiło członek społeczności, aczkolwiek jest jeszcze mapa do Battle Royale, gdzie jest Dust 2, Nuke, Train, Safe House, Black Site trochę kawałek. To wszystko jest na jednej mapie Battle Royale, to już też możecie znaleźć w opisie tę mapę, gdzie ją przeleciałem po niej. Nie mapę, tylko po niej przeleciałem i możecie zobaczyć, co tam się ciekawego wydarzyło. Lećmy dalej. Gry wojenne, dodano nową mapę stworzoną prawdopodobnie przez Valve, aczkolwiek nie jestem w 100% pewien. Jest to mapa Lunacy, czyli takie trochę grawitacja. Ona jest w latającym skaucie i to jest bardzo dobra mapa pod ten tryb. Jest też w wyścigu zbrojeń, graliśmy dzisiaj trochę. Jest ok. Zresztą macie streama też w opisie, bo od razu był stream, jak się dowiedzieliśmy, że jest operacja. I tamtą mapę też możecie znaleźć, jak graliśmy. Tyle z map, czyli dostaliśmy Lunacy, która jest tutaj w tych trybach cienkich, tych słabych, co grają casuale. Jest nowa mapa do strefy zagrożenia Jungle, przepraszam. Jungle Tea ona chyba się nazywa, tutaj jest troszkę zmieniona. Tak mi się wydaje, że to jest Jungle Tea. Map.
DZ, bo to jest prefiks od Danger Zone. DZ, Jungle T, natomiast tutaj jest ustawione jako Jungle. No nie mi to oceniać, natomiast lećmy dalej. Trzy mapy, tak, Jungle, czyli tam Jungle T, tutaj to Lunacy oraz do turniejowego Studio. Trzy tylko mapy, bardzo, bardzo mało, ale nic. Spójrzmy, co się dzieje dalej, bo tutaj mamy te misje i te misje, żeby wykonywać, to levelujemy. Każda gwiazdka to jest level do przodu i tych leveli będziemy mieli 100. Uwaga, uwaga, mamy 100 leveli. Każda gwiazdka nam leveluje do przodu i za te levele, nie na każdym levelu coś dostajemy, ale za niektóre. I na przykład dostajemy... Najpierw przejdźmy do tego. Będziemy mieli skiny postaci w CSGO. One są przydatne do tego, żeby ludzie nas widzieli, ale również na koniec meczów będą się pokazywać takie fajne ludziki. Puk, że ten na przykład jest najlepszym strzelcem w głowę, ten najwięcej zabił kurczaków w meczu. Takie przedstawienie jak w Overwatchu chyba coś takiego jest pod koniec meczów. Więc też jest w trybie deathmatch pierwszy, drugi, trzeci, to pierwszy będzie stał ten kozak, więc te skiny do postaci się nam przydadzą. One nie są jakieś turbokolorowe, bo spójrzcie na to, czekajcie, tu nam coś wyskoczyło. One nie są jakoś turbokolorowe, natomiast delikatnie się wyróżniają, więc nie jest to tak jak w Fortnite, że są różowe skiny. Trochę się boję tego update'u, bo może coś pozmieniać i może się zrobić ta mapa taka zbyt, ta gra zbyt taka chińska, że będą różne skiny do postaci, a to nie jest takie zbyt okej według mnie. Ale dobra, mamy tutaj takiego terrorystę, siup, tutaj kolejnego, tutaj kolejnego, tutaj kolejnego, tutaj kolejnego. Którąś z tych postaci dostaniemy na poziomie 28? Którąś z tych nie jest to potwierdzone, będzie to losowanie po prostu. Którąś z nich dostaniemy nie wszystkie, tylko jedną z nich i nie będziemy mogli wybrać, tylko po prostu dostaniemy którąś z nich. 28 poziom. Na 52 dostaniemy którąś z tych postaci, proszę bardzo. Oczywiście to będzie można tą postać grać tylko na mapie, na której są ten jego skład, czyli tu jest skład Sabre, tutaj jest skład Phoenix, to jest bodajże, no nie wiem na której mapie. Na Inferno? Nie, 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 nie. Chyba tak, nie wiem. To jest na Daście chyba i na Mirażu Elite Crew. Tutaj obrońcy, NSWC SEAL. Nie jestem wojskowym, nie znam się na tym niestety, przepraszam. Jestem też odświętnie ubrany, bo dzisiaj święto, wiecie? Bo dzisiaj jest święto CS-a i ubrałem się specjalnie dla was. Exceptional Argent, bla bla bla. Lecimy dalej. Fioletowy skin 76 już. Prawdopodobnie będzie można sprzedawać te skiny, więc możecie zarabiać. Tu już się zaczynają fajne, takie fajne kozacze, fajna fryzurka. Pyk. Tutaj ten z Dusta dwójki, tylko w białym sweterku. Siup, siup, siup. I skiny najlepsze za setny level, czyli taki chłopak z taką fryzurką. Taki siwy, ja bym chciał siwego bardzo, bo siwy jest bardzo zawsze fajny. Tutaj jakaś pani w FBI, na pewno na Nuke'u chyba jest ten skład. No i taki kozak. Ponadto będziemy dostawali za różne levele skrzynki. Dostaliśmy 4 nowe skrzynki skinów, właściwie jedną skrzynkę i 3 kolekcje skinów, które są na różnych mapach. I tak, skrzynkę Shattered Web, czyli tą operacyjną, będziemy dostawali raz, dwa, trzy, cztery, 8 razy w ciągu całego sezonu. Nazwijmy to sezonem, możemy nazywać to operacją. 8 razy dostaniemy tą skrzynkę, więc dostaniemy 8 skrzynek, jeśli ukończymy wszystko. Sporo. I chyba tyle. Nie wiem, czy można ją wydropić, nie jestem pewien. 3 razy dostaniemy którąś z broni. Tu dostaniemy skrzynkę, natomiast tutaj będziemy dostawać 3 razy którąś z broni. Nie dostaniemy skrzynkę kolekcji, tylko którąś z tych broni. I uwaga, tutaj jest bardzo ładna AWP w kolekcji Canals. Jest bardzo ładna. Natomiast ta AWP, która jest w skrzynce kolekcji nordyckiej, to nie przebije jej nic. Absolutnie nie. To jest najlepsza broń, jaką kiedykolwiek widziałem w tej grze, wydaje mi się. Jest mega, mega ładna i no, jeśli mnie lubicie, to kupcie mi ją i będę nią robił dużo fragów, naprawdę. A tak naprawdę nie. To są tylko skiny, pamiętajcie o tym, skiny nie są najważniejsze, natomiast jest mega, mega ładny. Mega, mega, mega fajny. I 3 razy również to i 3 razy z kolekcji Sandmark. Tutaj nie ma chyba nic ciekawego. Takie o skiny, kałach, taki czerwony, no, kwiatuszki, bez rewelacji. Ponadto jakieś tam graffiti, tutaj żeton wezwania operacji można upgrade'ować do brąz, srebro, złoto i diament, jak już to nas przyzwyczaili niedawno. Będziemy jakieś tam naklejki ileś tam razy, bla bla bla, żeby to wypełnić po prostu, żeby coś tam dostawać. No, ale ciekawe, że są te skiny do postaci, to jest ciekawa nowość. I żeton wyzwania operacji, tutaj trzeba ukończyć 30 misji. O tym też mówię, że właśnie tutaj można właściwie wypełnić 4 misje. 3 misje za 3 gwiazdki. Oj, przepraszam, co ja włączyłem. 3 misje za 3 gwiazdki i jedną za jedną gwiazdkę. I wtedy już mamy 4 misje zrobione i 10 gwiazdek, bo tutaj widzicie, możemy zdobyć maksymalnie 10 misji. 10 gwiazdek możemy zdobyć, czyli 10 levelów możemy wylevelować. Reszta tych misji będzie służyła po to, żeby właśnie upgrade'ować monetę, bo tych misji trzeba robić tam sporo na ten upgrade monety. Chyba 30 misji trzeba zrobić, żeby upgrade'ować na srebro, czyli sporo. Misji w sumie będzie chyba 160, bo jest 16 tygodni i po 10 misji w każdym. No i będziemy również dostawać punkty doświadczenia do tutaj. Straciłem rangę w skrzydłowym, jeśli ktoś chciałby, to bym zagrał z nim. Niestety nie będziemy mieli takiej możliwości, by zagrać na nowych mapach w trybie skrzydłowym. Kto wie, może jeszcze dojdą w tym sezonie, w tej operacji. Kto wie. Miejmy nadzieję, że po tych 16 tygodniach tej operacji nadal ta operacja będzie istnieć. Znaczy będzie kolejna operacja, bo miejmy nadzieję, że będzie to tak, że będzie kolejny sezon i kolejny, i kolejny, kolejna operacja, tak jak w Fortnite chociażby, bo jest to naprawdę bardzo fajny pomysł, bardzo fajne urozmaicenie do gry. Miejmy nadzieję, że operacje wrócą na stałe, bo naprawdę jest to fajna sprawa.
Patrzcie, jaki siwy fajny, fajny. Wy widzicie to? Ja wam zasłaniam, nie? Jestem debilem. Piękny. Możemy kupować oczywiście gwiazdki, żeby przechodzić dalej. Jeśli chcecie już od razu siwego, to po prostu kupujecie gwiazdki. Siup, tutaj proszę bardzo, 170 zł za 90 gwiazdek. Co to dla was jest? No proszę bardzo. Co to dla was jest? Jeszcze możecie tą AWP wydropić sobie oczywiście tutaj siup i możecie mi ją dać. To byłby ok, deal. No to tyle. Tyle chyba ode mnie. Nie wiem, co to wam jeszcze mogę więcej powiedzieć. Chyba tyle w tej operacji. Myślę, że mapy nie są zbyt specjalnie lubiane, jeśli są dodawane, bo i tak chyba ludzie zbyt wiele na nich nie grają, więc dodali twórcy to, co mogli. Naprawdę update genialny, będzie co robić, będzie w co grać. No i to chyba tyle ode mnie. Cieszmy się, że tą operacją, cieszmy się, że będziemy mieli content, dzięki któremu będziemy mogli grać w CS-a i coś levelować, coś dostawać i przy okazji też szkolić się. Niestety te misje są trudne, to nie jest tak, że będziemy sobie robić misje i też możemy mieć setny level tak naprawdę karnetu, a mieć tak naprawdę chyba srebrną czy złotą monetę. Bo, tak jak mówiłem, na to, żeby robić tą diamentową monetę, trzeba będzie robić wszystkie misje, natomiast żeby zrobić setny level, te wszystkie misje nie trzeba będzie zrobić. Jest 160 misji, wydaje mi się, a 100 misji trzeba zrobić na setny level. Więc 60 jeszcze będzie, prawdopodobnie wszystkie trzeba będzie zrobić na diament, a te misje są trudne, na przykład zabić tam 10 typów z nowej na uproszczonym. Nowa to jest tragiczna broń, nie wiem po co ona jest. Przy okazji jeszcze był update dzisiaj, pozmieniane troszkę Vertigo. Na plus, wydaje mi się, bardzo dobre zmiany. Pozmieniane również bronie. Ułatwiono spray pattern z takiej broni jak Galil i Famas, czyli dwie bliźniacze bronie po dwóch stronach barykady. Oraz, z tego co wiem, podniesiono cenę Kriega, który był bardzo ostatnio głośno hejtowany. Rok ta zmiana była, że Krieg został zmieniony do ceny 2750, natomiast dopiero niedawno społeczność się obudziła, że to jest przemocna broń, trzeba to zmienić. No i zmieniła się tylko cena do 3000 podniesiona. Zobaczymy, jak to będzie dalej w CS-ie, natomiast cash został już również wprowadzony do tego, że można grać na matchmakingu. No i to tyle. Trzymajcie się i widzimy się kiedyś tam. Będziemy grać, myślę to. Więc zapraszam na streama, kocham was. Cieszę się, że wyszła operacja i nie wyszłem na głupka, że tej operacji nie było, a jest i jest super, bo cieszę się. Cieszę się z tej operacji. Będę miał co robić, będę miał w co grać z Kubą, bo my lubimy sobie grać te guardiany, że się broni bombsite'ów, czyli tego obrońcę po polsku. Cieszę się, jestem podekscytowany tą grą, dużo szybko mówię, że chcę po prostu, żeby ten film był szybki, jak wam za szybko, to sobie zwolnicie. Dziękuję, do widzenia, dobranoc, widzimy się kiedy indziej. Bye, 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 bye. Może będę komentował jakieś mecze. Dlaczego by nie? Chciałbym, lubię komentować, niestety nikt mnie nie chce słuchać, więc <laughs> no wiecie, ciężko jest to robić, kiedy nikt nie chce cię tego.
Nie chcę od ciebie tego. No, mylę się, ale to mylę się specjalnie, żeby robić z was jaja. Trzymajcie się i do usłyszenia. Nie umiem się żegnać, to jest moja największa wada. Ja nie umiem się pożegnać. Mógłbym do was gadać i gadać, jak już rozpocznę gadanie, to mogę gadać i gadać. I ja nie żartuję, to jest... Strasznie mi skakuje chyba adrenalina, jeśli mówię dużo. Podskakuje do góry. Na piłeczce. Bo to jest, jak się dużo mówi, to potem się chce dużo mówić. A teraz i co, skończę to i do kogo będę mówił? Wszyscy śpią, jest 4 rano, tak? 4:21, Kuba poszedł, nie będę miał z kim rozmawiać. Dobranoc, do widzenia, kończmy tą farsę.